Cześć, jestem Konsi.
Cześć, ja jestem Sym, witamy Was na mapie Holzhausen.
Mapie
Mapa od zespołu Vertex Design.
tego samego, co tego samego, co robiła mod lasu.
Niemiecka grupa, tak.
Ale mapa jest naprawdę dużo nawet lepsza od tej oryginalnej mapy, bo tu jest naprawdę wiele możliwości. Wszystkie drzwi można otworzyć, jest możliwość także kupna obiektów po podejściu na, do nich. Może zaprezentuj, jak to jest.
No jest bogata w wiele skryptów, tutaj na przykład, o, kozy.
Tak, kupuje się i, i się pojawiają nawozy różnego rodzaju.
To jest tylko pod, pod, podgląd, jeszcze ich nie kupiłem, bo oczywiście można sobie zobaczyć, jak to będzie wyglądać.
A, no to, to. No można sobie zobaczyć. To, to teraz ja kupię.
Oczywiście, jak już było widać, drzwi można otwierać, wszystko można.
No i ja teraz kupię i one, tutaj ikonka zniknie, tutaj się pojawią nawozy. I jeszcze są inne rzeczy, tak, takie jak na przykład, gdzie były ten, a tutaj były te y, magazyny, nie? To tworzę drzwi.
Otwierane drzwi, dużo otwieranych
A nie, tutaj jest y, y, miejsce na taka stodoła jakby jest warsztatem.
drzwi, garaż taki jakby.
Taki garaż, ale mi chodziło o ten magazyn.
Dużo szczegółów.
Mi chodziło o ten magazyn na zboże. Gdzie on był?
O, no to tak, tutaj tamten to jest. Tutaj wejdziemy.
A, to jest ten, no dobra. I tutaj też jest... Yy... Jest tutaj coś? Tutaj chyba nie. Ale chodzi mi o to, że są takie tabliczki yy, z napisanym, yy, ile mamy danego zboża w silosie. Dlatego to też bardzo fajnie wygląda. To jeszcze może chodź, zobaczymy tam, czy jest coś do kupienia innego. O, jeszcze też farmę, farma się, farma się brudzi.
Tutaj.
No tutaj są ziemniaki. Strasznie drobne, ale są. Yy, mapa się nawet podobno brudzi, znaczy brudzi się, no my to sprawdzaliśmy już. Yy, I to wygląda na tej zasadzie, że tam są jakieś śmieci na farmie, podcho- podchodzi się.
Tak, i dzwonimy po taką firmę za tysiąc euro chyba. Przyjeżdżają, sprzątają farmę i,
Jeszcze rybki można sobie połowić elegancko. Tylko nie masz wędki. Dobra, chodź jeszcze może zobaczymy coś do kupna i popływamy.
i popływamy. Kurnik jakiś tutaj. No to mogę jeszcze pokazać te panele.
No, kurnik jest. Coś tam jeszcze do kupna były, panele chyba, no.
Wiatrak.
Pola można kupować też. Oczywiście. Dobra.
Standard.
Wiatrak, ale to może kup ten wiatrak, bo ja nie, nie wiem, gdzie on się pojawi.
To na razie tutaj pokażę te.
To czekaj, ja tutaj odejdę, one będą tutaj, na dachu, bo my sprawdzaliśmy, gdzie one się pojawią. To ja może oddalę sobie tak. O i tak te panele. A, podgląd był na razie.
Ja nie mam, ja nie mam pieniędzy.
A, no to ja muszę kupić.
Podgląd włączę.
Yy, czekaj, podgląd się musi skończyć. C. I teraz te panele już są elegancko. Także mapa jest naprawdę bardzo fajna.
Tutaj wiatrak.
I jest dopracowana. Wiatrak, nie wiem, czy on się pojawi. Może tutaj gdzieś niedaleko.
Mapa to jest jedna z lepszych.
A, ty nie masz pieniędzy, no dobra. Czekaj, bo ten wiatrak się w tym momencie... Yy,
Jest wiatrak?
teraz kupiłem wiatrak.
A, nie widać.
Ja też nie wiem, gdzie on się pojawił. No ale na pewno gdzieś jest. Tak myślę, że gdzieś jest.
Jeszcze chodźmy tam tutaj na drugą część farmy.
Czekaj, gdzie ty się tam przemieściłeś teraz? A tam jesteś, dobra. Yy, na plac zabaw. Do domu. A nie, tutaj jest jeszcze część farmy dla krówek.
Ale na krowy.
No, część... Tutaj taka fajna jest ta przezroczysta. <laughs> Wpadłeś do szamba.
Wpadłem sobie.
Jak tam się czujesz?
A, nie mogę <laughs> wyjść.
<laughs> Ale to trudno. Po posiedzisz sobie.
Ej, tutaj ten.
Fajnie? Dobra, wejdę.
Jest <laughs> efekt, jakbym pływał.
<laughs>
Jakby.
mm. Elegancko jest. A no tak, tak się fajnie unosimy w, bak w, w gnojówce. Dobra, czas stąd wyjść. Dobra. Przełącz się na coś innego, bo nie wyjdzie stamtąd. Chyba raczej.
A, to ja.
Znaczy do pojazdu, nie? No to...
Mamy coś na farmie, jakiś pojazd?
Mamy kombajn, mamy na farmie. I tak, tylko kombajn mamy.
Okej. Coś tam jeszcze było tam? No i tam jest, można oczywiście kupić silos na kiszonkę.
No, mapa jest naprawdę dopracowana i bardzo fajna. Tak, więc...
Można kupić tą rampę
O, to kup, gdzie ona się pojawi? Tu. Ta rampa.
do ładowania obornika.
Ta rampa jest, no, do ładowania obornika. Ja kupię ją, bo teraz jest tylko podgląd.
Tutaj garaż też mamy. Sprężarka.
Sprężarka? Może się też da coś pompować. A, jeszcze tam jest taka y, obrazek mapy powieszony w garażu, nie? W warsztacie. To jeszcze chodź, chodź zobaczymy tego, ten obrazek.
Mapa całej okolicy. Ogólnie tekstury są bardzo dobre, bardzo ładne.
No, tekstury, zespół tam jest naprawdę dobrych grafików, więc tekstury są bardzo dobre. Gdzie ten, gdzie ten jest, ten ob-, a tam jest ten obrazek, dobra.
Było tam tutaj.
Tutaj widać wszędzie Wald, Wald, czyli wszędzie mamy las, możemy sadzić.
Las, no.
Tylko tu na środku, bo tu widzę, że po bokach też jest dużo
Yy, nawet jest pokazane na polach, jak ktoś pryskał chyba, nie? Takie ślady. Znaczy po, po takie ścieżki, no.
ścieżki te. Jest B G A, wioski,
Dokładnie. To są po, po niemiecku wszystko, nie?
chyba dużo.
Ale można by to było sobie... No ale dobra, mniejsza z tym. No to co, udajemy się chyba do lasu, nie? Powoli.
No to widzimy się za chwilę w lesie.
Widzimy się w lesie, tak. To tak może przelecimy po wszystkich maszynach szybko, nie? Pokażemy mniej więcej.
Tak, no tutaj jest końcówka do ładowarki Weidemann.
Tutaj jest sadzareczka.
Pomaga w ładowaniu.
Sadzareczka.
Tak, trzeba kupić tutaj z drzewkami, z sadzonkami.
Drzewka osobno i się... A już jest są załadowane.
Sadzonek jest, sadzonek jest ile? siedemnaście?
siedemnaście, no.
Tak, siedemnaście.
Tutaj, tutaj są dwa takie też do ładowania. Na tur przedni i na tus. No tylko, że to jak teraz siedzisz w tym, to... Nie, jak ja robiłem, to się ruszało i z tyłu, i z przodu, to nie wiem. Dobra, jedziemy dalej. E, tutaj jest też chwytak taki do drzewa oraz do pni wycinania, jak już zostaną. A co ty tam robisz dalej? <laughs>
No, nie wiem, coś tam się psuje.
No wiem, to tak się do góry robi, nie? Ale dobra. I tutaj został oso-, ostatni ten. Y, też można tym y, drzewo podpiąć sobie. Tutaj są dwie linki na drzewo.
M B Truck tysiąc sześćset Turbo. Bardzo dobrze zaprogramowany.
No i, i ogólnie, ogólnie wszystkie modele tutaj są bardzo ładnie wykonane z y, teksturami dobrej, bardzo ładnymi teksturami.
To tutaj jeszcze nie działa ta maszyna do końca, to z tyłu ten jeszcze jakby.
I, i na multi niektóre animacje, ale kurczę, mi coś tnie. Jać. To lecimy dalej, tam są przyczepy. Pierwsza przyczepa to nie jest z paczki, to jest osobna przyczepa, którą żeśmy pobrali, ale też tam z tej strony, co
Tak, to jest też z twórc-, od twórców tego modu całego też.
od twórców tego modu lasu.
Część z nich to tworzyła tą przyczepę.
No i tutaj są e, przyczepy, no do drewna wszystkie, ta jest tylko z, ta jest tylko z ładowaczem i rębak, tak.
Rębak.
I ta jest na trociny przyczepa już, jak się tym rębakiem yy, włoży drewno, to tam na trociny.
I oczywiście to jest skrzynka na...
Bo A, tak, i jeszcze <laughs> zapomniałem o, o sztilu, pile łańcuchowej.
Proszę, poczęstuj się.
Poczęstować się piłą.
Tak, i trzeba też ją tankować, nie będzie za darmo. Też musi mieć paliwo.
Pot, pot, potniemy sobie Szymona na kawałki. Dobra. To lecimy tam do lasu gdzieś teraz. No to może się spotkamy od razu w lesie, nie będziemy tutaj jechać tymi wszystkimi maszynami, tylko się spotkamy od razu w lesie.
Jednak y, zdecydowaliśmy się, że będziemy tutaj, gdzie byliśmy, bo, myśl, bo myśleliśmy, że te drzewa, co tu są, da się ścinać. Ogólnie któreś z tych da się ścinać, ale chyba jednak nie. Znaczy, bynajmniej w te w okolicy tutaj się nie da ścinać. Może gdzieś na mapie są takie, ale tutaj nie. Na, najpierw zaczniemy sadzić sobie te sadzonki, te drzewa młode.
To tutaj pracownik wskakuje na...
No, wskakuje sobie taka animacja. Tu się trochę... <laughs> Ta animacja tu się trochę yy, rozciągnęła. No i on sobie tak sadzi. A weź, jak się do tyłu jedzie, to on robi do tyłu... Może on do tyłu ta animacja działać? Tego pracownika?
Jadę do tyłu.
No.
To się nie da jechać do tyłu.
<laughs> Nie, to chyba jednak się... Ten, no to, to jest nawet dobrze.
No i tutaj widać ruchomy wirnik ten.
Czekaj, bo ja mam od kamery, to mogę przybliżyć. Nawet... Nawet mogę wejść pod to. A teraz wyłączyłeś? A, dobra. No i tutaj też widać, jaka jest ładna tekstura tego wszystkiego, że zadbali twórcy nawet o pod plandeką tam o teksturę. Dobra, wychodzę stąd, bo jeszcze mnie noże potną.
Tak odstęp metr chyba.
No, oko tam, wiesz. Tak mniej więcej. Ale wiesz, coś powiem, tam się na samym początku, co zacząłeś sadzić, albo nie wiem. A nie, bo, na, bo ta tekstura yy, ziemi, co ona tam yy, jest, ona później się, tak, później się ten, ten,
No ale ona potem chyba znika po kilku sekundach. To cząsteczka taka.
z cząsteczki <laughs> ziemi.
Drzewo się posadziło, bo nie wiem.
O, teraz się posadziło. Czekaj, ja, ja od razu włączę.
Sadzon-, sadzonki się kończą.
No ale po co nam więcej drzew, starczy tyle, co tutaj będzie. To ja od razu włączę szybki wzrost yy, i szybszy czas. To, to co misję tutaj jest czas. Żeby to trochę zaczęło rosnąć. Znaczy ja mogę pokazać wam wstawię nawet teraz może, yy, jak te drzewa rosną, bo wcześniej nagrałem na oryginalnej mapie, jak te drzewa rosną. Mogę wam teraz pokazać to.
Oczywiście w trybie przyspieszonym.
Oczywiście, oczywiście w trybie przyspieszonym.
No to poczekamy, aż drzewa urosną.
No i widzimy się, jak te drzewa będą już, już spore, żeby można było je ściąć. Aż się pojawi taka kreseczka, nie? Tam się ta kreseczka musi pojawić.
No i już tam drzewka elegancko porosły. I jesteśmy tutaj z piłami. Więc dawaj, dawaj może.
No.
O, i jak drzewo już urośnie, to takie się kreski pojawiają, więc łatwo jest odróżnić, które drzewo jest gotowe do ścinki.
Uwaga, drzewo leci. No, ładnie poleciało.
No elegancko teraz to. Od razu obcinasz yy, gałęzie, czy...
No, mogę pokazać.
To dawaj. Można sobie gałęzie obciąć też. W sumie, jakby się tych gałęzi nie obcięło, to jak to zwozić?
Jakieś krzaki są.
Ta, a, no może i krzaki. Myślałem, że to jeszcze gałęzie. Teraz ja zetnę któreś. Może tam to zetnę. Tu, o. To jest do ścięcia, no. No i leci sobie.
Drzewo leci zawsze na twoją prawą stronę, tam gdzie ścina.
Też. Też w tamtą stronę. Teraz, teraz ja gałęzi odetnę może, co?
Nie, może odwró- żeby... Tak, odetnij gałęź.
Tutaj też krzaki są, więc nie wiem, czy będzie do, dobrze widać.
No to ja jeszcze zetnę to drzewo, bo ono tu będzie zawadzać przy
A, no to możesz ściąć. Poleci, je, poleci.
prawie, żeby poleciało w moją prawą.
Aha, tam chcesz je położyć. Ja je będę łapał. Złapię? No widzisz, jak elegancko złapałem. <laughs>
Możesz tak jeszcze z góry nagrać, może jak poleci jakaś.
e, to musisz jeszcze ściąć któreś. Powiedz, które.
No zaraz jeszcze jedno wezmę. To chyba to tutaj z brzegu.
<laughs> Tam, tam piła została na dole moja.
Gdzie?
Znaczy, jak ja nagrywam, znaczy jak tą kamerę wezmę sobie wyżej, to ona zostaje tam.
O, no tak. To ścinam.
Dobra, poleci w tą stronę, to się tak ustawię może.
Powinna być jeszcze możliwość kucania, żeby się tam schylić do tego. Ja, lepiej uciąć.
A, no też, ale to już wiesz, to już musiałoby być tym y, y, oryginalnie w L S-ie, bo tak to... Chyba że też jakiś mod by musieli zrobić tak, żeby przykucnąć sobie z tą piłą, bo jak kamera sama to, to można, ale z piłą to by musieli jakoś osobno to też stworzyć do modyfikacji. No to, to, no, po tą wyciągarkę to ja odłożę.
No to co, jedziemy po wciągarkę. Ciekawe, czy ja mogę tu odłożyć.
A, tak, na, na zmianę. Ja wtedy brałem stamtąd.
Nie, ja tu, ja tu nie mogę.
No to ja muszę tam.
Ja jak wsiądę do pojazdu, to ona się tam przeniesie. To nie, może zaprezentuj wnętrze tego całego Mercedesa.
E, poczekaj. Ta piła tutaj się... A no jest. No, ale ja nie chcę tych drzew tutaj sobie wozić, bo...
Ale pokaż tam wnętrze, jak wygląda ładnie.
Bo mi to niezbyt wychodzi ten załadunek. Bo fizyka... Yy, fizyka w grze L S-a no, naprawdę utrudnia dość. Ale tutaj się elegancko zegary. Proszę, o, jeszcze, czekaj, to po spacji można było otwierać. Yy, na przykład okno można sobie otworzyć. Nie, to są akurat drzwi. To jest okno. Yy, z tyłu są jakieś przyciski. Czekaj. Nie, z tyłu chyba nie ma, ale tutaj jeszcze jest światła. I tutaj można zapalić chyba i to wszystko z tych przycisków. Kamera jest też na tą, na tę ramię, żeby <laughs> niby można było łatwiej to chwytać, ale i tak nie jest tak łatwo, jak by mogło być, jak powinno być.
Jak powinno być.
Dobra, to może żeby nie przedłużać, chodź i tutaj spróbuj. Yy, ty chcesz te drzewa teraz wyciągnąć gdzieś w którąś stronę, tak?
Tak, tam na ten plac, żeby potem łatwo załadować z innego punktu.
To ja ci podczepię tam, jeżeli się też do tamtego da.
Tutaj to tym chyba hydraulicznie jakoś.
Dawaj, zobaczymy jak to.
Tam jeszcze te pnie trzeba będzie.
No a to później się to zrobi. Na razie weź to, chwyć, spróbuj.
Drzewo.
Możesz to podnieść w górę? Ca- całe drzewo?
Tak, tak.
Ono jest zaczepione tutaj. Jest e, taki skrypt, że drzewo mi się nie odblokuje, dopóki nie rozłożę tych.
A, no to też jest dobrze.
To jest bezpieczne, bo tak to fizyka, fizyka nie pozwala na takie coś bez skryptu, żeby...
Znaczy ogólnie to te drzewa... No nie, no bo to naprawdę, to by było masakra, to by była z tym. To ja z buta będę biegał tak, bo to szybciej będzie nawet. To ja może wezmę piłę i je potnę na kawałki od razu, co? Czekaj, gdzie ta piła była?
No bo całe drzewo i tak się nie zmieści na ten, na przyczepę, nie wiem.
Tu jest ta piła.
Może przetnę je na pół, spróbujemy, albo nie.
Ale nie wiem, jak tam jest z wielkością tych...
Może podjadę przyczepą.
Znaczy, bo ten ostatni to jest strasznie krótki kawałek tego drewna, a tutaj są dłuższe.
To może go nie odcinać.
No zobaczę, zobacz.
To tu, tu przetnij na pół.
To tu odetnę je. I może... Nie wiem, tutaj to będzie za długi ten kawałek, to tutaj odetnę.
Powinniśmy mieć jakąś dłużycę do tego chyba, bo tu nie ma.
I to, to, to też chyba będzie za długi ten kawałek. To, to też jeszcze odetnę. No i dobra, no i zrobimy analogicznie te wszystkie drzewa, zwieziemy i później się... Później pokażemy, jak to będzie się y, ładowało. No i żeśmy tutaj zwieźli sobie te drzewo, co tam wcześniej ścięliśmy. Pocięliśmy na kawałki.
Kawałki pocięte.
I teraz będzie najtrudniejszy etap, <laughs> yy, załadunek. Najtrudniejszy etap to się zaraz okaże, czy to pójdzie łatwo, czy to, czy trzeba będzie trochę pokombinować i się popocić.
Powiem ci, że tak, jest tak. Problem jest z tym yy,
Z...
końcówką, bo jak przyłączę na końcówkę, to działa kolizja tej końcówki, ale za to nie widzę ruchów tej, tego, całe, tego całego ramienia razem z tym wszystkim.
No.
Jak przełączę na, yy, na, tą, na pojazd, wciskam G, to jest wszystkie są ruchy T i tylko ta kolizja się nie rusza, jak zaciskam T.
No to nie wiem, to może weź tamtym Mercedesem, spróbuj to.
Po prostu przy zaciskaniu będę przełączał tylko, a potem...
To nie wiem, tam jak uważasz, spróbuj.
O, jest zaczepione drzewo. Nawet dwa.
<laughs> Ale...
Śmiesznie to wygląda.
Nie, ale to <laughs> takie...
Patrz, nawet mnie nie przechyliło.
Takie, takie, to, to wygląda jak sklejone paluszki, nie? Jak się nieraz znajdzie. <laughs>
Patrz, nawet mnie nie przechyliło, popatrz z przodu.
Ty, ale patrz, zobacz. Yy, może jednak trzeba było to uciąć, chyba że się zmieści.
No jakoś się zmieści.
Zmieści się.
No.
<laughs> Nakleiłeś tam sobie trochę kleju chyba, bo się nie chce puścić.
Właśnie.
Tam żywicy sporo było.
O, jest.
<laughs> Dobra, udało się.
Dobra, pierwsze dwa z głowy. A.
Mógłbym też, mógłbym też wyłączyć tam te, ten zegar i te, te w ogóle, żeby nic nie było widać.
A.
Ale myślę, że tak za bardzo nie przeszkadza. Przynajmniej widać, która godzina.
Wczesny ranek, wstaliśmy rano dzisiaj.
No, wtedy się położyliśmy już spać, bo już było późno i teraz z samego rana żeśmy wstali po te drewno.
Do lasu od razu. Coś tu przechyliło tą przyczepę.
To podjechać trochę, ruszyć, tak żeby się...
Czekaj, może ja to tym dźwigiem. O, okej.
O, widzisz, tylko zapaliłem już. Więc...
Taka jest blokada tego.
Może zostawić go zapalonego, co?
Może być.
Niech sobie chodzi. Znowu żywica. O, dobra, jest okej. Żeby można było to ręcznie popchnąć jeszcze tak trochę. No, za załadunek jest coś problematyczny. Ale da radę na upartego.
Da radę. Mniej, mniej problemów jest z tym niż z tamtym H D S-em całym. Dobra, to trzeba tutaj jeszcze raz podjechać i w tamtą stronę jakoś następna. Załadujemy cztery, chyba się zmieści.
Yy, wszystko załadować chcesz tutaj teraz na ten wóz?
Jeszcze cztery te, może jeszcze tutaj.
A, no to próbuj. Chyba że po...
Nie, może wy-, wycofaj trochę.
Poczekaj, to ja może pojadę po... Znaczy pójdę po ten drugi wóz, podjadę. Od razu sobie. Chcieliśmy tak zaprezentować te, ten mod lasu tak jak w te wcześniejsze mody, ale to by zajęło bardzo dużo czasu. Bo to jest dużo tych y, maszyn i tego wszystkiego, więc testowanie każdego z osobna to jest naprawdę czasochłonne. Może być ta, czy tamtą czarną ci przyjechać?
Yy, może być. To jeszcze na ten załaduję te dwie może.
Dobra, to już czekaj, podjadę ci bliżej tym.
A, a resztę już na tą dużą.
Zawrócę może jeszcze raz.
Mam nadzieję, że ta fizyka... A, mam nadzieję, że ta fizyka w piętnastce będzie dużo lepsza, bo
No.
jak będzie taka jak ta i mod lasu, to też nie wiem, jak oni to rozwiążą.
Dobra, tam się zatrzymaj, po kolei będę brał.
Ale myślę, że coś wymyślą tam. O, to ja już tamtym Ursusem odjadę.
No, potem jeszcze do tartaku pojedziemy na końcu. Jak już załadujemy wszystkie te.
Dobra, zgaszę go. Teraz to jeszcze zostało. No to może zrobimy też yy, cięcie i już załadowane będą. Yy, I będziemy jechać do tartaku, co?
No, może być, dobra.
No to dobra.